Cześć, witajcie. Kolejny odcinek. Nagrywam ten jeden po drugim. No, no, no i no co wam powiem? No, no, no broniliśmy się ostatnio, no, no i w sumie tyle. Budujemy fabryki, jest super, świetnie i no. I mamy samoloty, no. Uuu, i mamy ten, w końcu ta rafineria coś produkuje. Ile mamy? Dwo-, dwie opony! Jest! Produkujemy po dwie opony. Dwie opony dziennie. <laughs> Ja widzę, że... O co tu chodzi, że tu stoi po... Pasuje Katowice odbić w Polsce. To jest Polska, Polska. Nas stać na kolejne dywizje ogólnie. Ale mógłbym w sumie zrobić jakąś dywizję górską taką do ataku. Jakąś taką, powiedzmy... O. I byśmy dali to, to, saperów, to i powiedzmy... O. No, mo-, no mogłaby być taka dywizja. Ale to jest dwadzieścia sześć, no to, no to jeszcze takie coś. Nie no, trzydzieści nie. Ale o takie coś. Dobra. Wyszkolmy ich z... Dobra, wyszkolmy full. Albo nie, bo artylerii rakietowej brakuje. Dobra, czyli jednak ją trzeba dać na produkcję. Ech. Mam tu z czego zwolnić. No i mi z tego. Mi się robi. pięć wolframu, no to to już jest dużo. Szwecja, daj mi wolfram. No. Dobra. A tak ogólnie poza tym, no to jeszcze pasuje tych zrobić. No, dobra, czternaście dywizji, dobra, niech się robią. No i tymi górskimi mi się daje, że będzie można tu poatakować. A właśnie, tutaj jest... O właśnie. Zorganizowani atak przeciwżywotni, dawaj mi to. Trzeba będzie odbić dla Polaków Katowice.
No tu jednak no, dostaną fabrykę, na pewno jakoś dostaną fabrykę stąd. Ustawiają się... A to jest możliwe, że na froncie się ustawiają Z S R R. Dobra, mamy cztery dywizje nieprzydzielone do nikogo. No to pasuje je przydzielić do kogoś. No to dostaniecie przydział... Masz tutaj. Zawsze się przyda dodatkowe dywizje na wsparcie. Ja bym chciał wsparcie garnizonu. Bardzo, bardzo bym chciał. Wy macie zero dalej. Normalnie... Gdzie tu jest to zwiększe? Gdzie tu jest prośba o wsparcie garnizonu? Nie ma. U S A. U S A, U S A, U S A. Hmm. Nie wiem, ja jestem ślepy. O! U S A! U S A! Dobra, dobrze. Niech lądują tu wszędzie. Niech spamują dywizjami po prostu. Dobra, stali brakuje nam tak na styk. Widzę. Dobra, kolejne fabryki wojskowe się budują. Dobra, jest okej. Dobra, ci niech się szkolą dalej. Dla mnie najważniejsze są te górskie. Bo zastanawiam się, czy one będą mocne w ataku. Mam nadzieję, że będą. W stanie wojny. No dobra, ale nie będę poprawiał tych warunków. Dobra, właśnie, jak jest... O, sześćdziesiąt siedem samolotów mamy. Wow! Niemcy chyba w ogóle nie mają. Ile macie samolotów? Ile macie? trzy tysiące samolotów. Gdzie one są? Są we Włoszech? Aha. No, no dobra. Są we Włoszech. Ech. Norwegia kapituluje. Co? O, wsparcie sił naziemnych. Dzięki. Ostatnie dywizje. Co to holenderska? Gdzie? Holenderska dywizja się broni. Co tu się dzieje w ogóle? Jo.
Dobra. dziewięćdziesiąt tysięcy jest do modernizacji. No, dzięki. Dzięki, super. Super mi to wiedzieć. Jak sześć stali brakuje? A no, brakuje. Trudno. To jest trzy procent. To jest dwadzieścia procent. To jest czterdzieści pięć procent. Dobra, nie, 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 nie. Stal, stal. Dobra, dziękuję. A będzie trzeba cywilki budować, żeby to ponadrabiać. Dobra. Artyleria rakietowa trzy. Super. No to zaawansowana artyleria rakietowa. I będziemy mieć już spokój z tym. Ale w sumie mógłbym dać ograniczony. No to jednak chyba by mi dało. Bym jednak te fabryki odzyskał, bo dziewięć na handel idzie sam. Chyba zobaczymy, ile mi wróci. A, że jedna fabryka wróciła. Aha. No to nieźle. No ale w sumie dobra jedna fabryka. Ale jedna... O, więcej wraca. Dobra, więcej, więcej. Ale ja potrzebuję aluminium. Ci mi co dać na Węgry. Dobra, jest okej. Przynajmniej samoloty będą się robić tak w miarę. No dwa i pół procent to tam nie jest nie wiadomo ile. Yy, właśnie, Polsko. Aha, dałem, dałem co miesiąc. Nie no, Rosję wam wyślę. Bez przesady. Dobra, powinny wam się te dywizje napełnić, jak wam dotrze to. Że to jest niedaleko. Jakoś wam dostarczymy tam, nie wiem, no tymi Skodami. Tak na traktorami wam przywieziemy, zetorami. Dobra, lepszy samolot. Nowe Boeingi. Będą na powietrzu latać. <laughs> Na powietrzu. Jest. Dobra, daj mi noktowizję, będziemy namierzać ich w nocy. Tych dziadów. Dobra, nowy samolot. Dawaj go na taśmę produkcyjną. Avia B sto trzydzieści pięć. No nie gadaj, że... No nie. Szwecja. Ile Szwecja ty masz wojska? Ty masz sześćdziesiąt fabryk wojskowych i...
I szesnaście... Ja. Nie, to nie wierzę normalnie. Ci są okrążeni. Jest. Nie no, Rosjo, pomóż. Jaką wy macie armię? Naprawioną macie w miarę. Macie zero... Co tu się dzieje? Zero manpowera na Rosji. I czterysta dywizji. Piechota górska, dziękuję. Eee, to jest super kampania. Się szykuje. Dobra. No to bomby atomowe robimy. No inaczej tego nie widzę. Jak to zrobić inaczej? No weź mi spadaj stąd, bo nie widzę, co mogę robić z przemysłem. Dobra, nowy przemysł. Aha. Yy, no to już, już, już postali. Super. Dzięki, Szwecjo. No i beznadzieja, ja nie mam stali. Daj mi ktoś jeszcze. No i Wolfram, no Boże, no. Dobra, państwo chińskie mi da Wolfram, dobrze. Chociaż tyle. Te bunkry porobię i potem muszę sobie cywilek narobić trochę. Tak tu i tu. Dobra. No jest okej niby. Dobra, bomby atomowe. Nie znaczy badania atomowe. Ośrodek rakietowy. Uuu. To atak zwiększa. Tutaj. Właśnie ile kosztuje ten ośrodek cały? piętnaście tysięcy. No dobra, no to robimy go w Pradze. Nad rzeką yy, Łaba chyba ta rzeka się nazywa. Nie wiem. Ale chyba Łaba. Łaba, Łaba, Łaba. No Szwecja, mój największy partner biznesowy. Znaczy handlowy. I beznadzieja, zrąbało się. Poparcie do wojny minus dziesięć procent. Co mi tu? Dobra, co ja mogę dać? Jest ktoś od surowców? No nie ma, no bo po co? Daj mi go. Daj mi to. Przyda się. Teraz jest możliwe, że się przyda. No kiedy ci Niemcy się zmęczą tą wojną w końcu? Macie obowiązkową służbę. To nie powinniście H D W. Co to jest? Koszt produkcji. Aha.
Ja się dziwię, że oś jeszcze się trzyma, jeszcze Włosi, że się trzymają. O, Benito nie ma. Macie... E... Nie no, Włosi powinni paść. Jak Włosi padną, to już pójdzie to. Ja na to liczę. Ci się bronią tu w nieskończoność w tym kotle. Dobra. Zarąbiście, mamy to. Dawaj. Nie będę czekał na ten lepszy samolot. Artyleria rakietowa. Pyk. Dobra. Mamy te nasze dywizje górskie potężne. Yy, Brno. I na szkolenie was wysyłamy. Mamy tutaj zapasu piętnaście dywizji, znaczy czternaście. Do Pragi też na szkolenie. No my jesteśmy przygotowani w razie czego do jakiejś ofensywy. Mamy sto pięćdziesiąt dywizji. Mamy chyba... My mamy więcej chyba niż Włosi. No, mamy tyle co Włosi. Nawet o dwie dywizje więcej. Ale nie tyle co Niemcy. No i tu jest, poszedł desant. Um, ale macie port! Macie port! Co nie? Tu jest port. Port, port, port. Do pierwszego poziomu. Yeah. Dlaczego aż mi się Włosi stąd wycofają? Włosi i Niemcy, bo tu są nie... Polsko. Weź coś zrób. No błagam cię. Bez nadziei. Ty masz, ty masz dwadzieścia pięć okrętów i dwie dywizje. To... Ja... Normalnie. Dobra. Jakoś to zrobimy. No te dywizje się wyszkolą. W ogóle ile one mają zorganizowania? sześćdziesiąt. Nieźle. Dobra. Eee... Dobra, nic ci się nie przyda. Irak, no, no po co wy wojnę Irakowi wypowiadacie? Na co wam ten Irak? Zupełnie nie wierzę w to. Tu Grecja jest w ogóle. A w ogóle, bo ja nie patrzyłem na mapę świata. Co tu się zmieniło? Tu Włochów nie ma, dobra. Japonia się bije z Chinami, a Chiny jak sobie radzą? Podatek od zbóż. Aha. No, a Chiny sobie jakoś radzą. No super. Szwecja upada, ja żyję. No, no Paradox Interactive. Yy, no jeszcze jak ja ogarnę więcej D L C, to już w ogóle będzie. No, zagram ze Turcją to. Albo nie wiem, czymś tam innym. Jeszcze nie wiem.
No i później jeszcze będzie kampania polską. Potężną Polską. Zobaczymy, co z, z tego zrobię. O, naloty mamy już. Naloty, to nie loty. Nie no, jak są naloty, jak my mamy sto maszyn w powietrzu? A, jeszcze więcej fabryk samoloty. Bo nie mamy opon. Dobra, produkuję... Ile my mamy zapasu? osiemnaście tysięcy. Mało.
Povely.
Nie, ile wy będziecie się szkolić? Później to wrzucę. To nam da dużo, ale dopiero jak się ośrodek wybuduje. Nie no, jakieś tu samoloty latają od czasu do czasu. Coś nam bombardują. Działa przeciwlotnicze też dają radę u nas. Dobrze. Francuzi jest. Jak to jest, żeby nawet ich nie możecie przebić? Albo są okopani i teren. Aha.
Připraven.
Citroen chyba. Dobra. Aha. Um. Co, będziemy pancerniki mieć na Czechosłowacji, co nie? No oczywiście, no pancerniki będziemy mieć. Nie wiem jak, ale wy-, wykupimy jakąś stocznię w, na, w, w Afryce i będziemy sobie budować pancerniki. No, będzie pancernik Jan Paweł drugi. Jeez.
Seřadit se.
Dobra. No ile? Wy macie siedemdziesiąt pięć procent dopiero! Zaraz mi tu... Zaraz ja tu siądę normalnie. To co tu się dzieje? Idźcie Polaków bronić. Zaraz będę miał dywizje mocne, to zaraz będziemy odbijać im teren.
Pozor.
Tylko się niech wyszkolą. Jeszcze trochę. W końcu będę coś mikrował tu.
Připraven, pane.
Jeszcze z badań będzie trzeba wybrać, żeby byli mocniejsi. O, atakują mi Bratysławę. Ojoj, ojoj. Ojoj, ojoj, ojoj. Normalnie. Co tu się dzieje? Nic się nie dzieje. Atakują w nieskończoność. Ci mają pewnie dalej zero, obstawiam. Nie, pełny pobór wleciał. Jo. Normalnie. O. My to. A co muszę mieć? Aerodynamika i awionika. No, wy mi dajcie spokój. Co mi to da? Da mi to coś? Nie.
Ech. Dobra, daj mi ten zwiat, bo tam chyba górskie mają zwiat. Przynajmniej coś tak kojarzę, że im dawałem. No mają. No dobra. Dobra.
Pozor!
Wyszkoleni? Dobrze. A wy? Wy też. Bardzo dobrze.
Pozor!
Część przyjdzie tu, a część pójdzie tu.
Seřadit se!
Ja czekam cały czas, aż Niemcy wywołują wojnę Związkowi Radzieckiemu, tylko że widzę, że na to się nie zanosi.
Poslouchejte!
Dobra, weź go przyłącz do marszałka.
Připraven!
Yy, co ty masz tu? Ty masz atak cztery. Dobra.
Ano, pane!
Yy, tesa, tes, tes, Tesarię. Dobra, ale mi się wydaje, że migrować będziemy w kolejnym odcinku. Coś mi się tak wydaje. Na razie tylko to ja bym go tu przyniósł na te...
Připraven, pane!
Albo będziemy stąd... Nie, stąd będziemy atakować. Dobra, rozproszenie przemysłu pięć. Budownictwo pięć. No i dobra.
Poslouchejte!
Zobaczymy, czy te nasze dywizje są coś warte. Infrastruktura, super. Dobra, jesteście coś warci. Teren minus trzydzieści, ale... Nie no dobra, da-, dają radę, dają czadu te dywizje. Dobra. Polsko! Masz Katowice! O, i dywizję wystawili. Jedną fabrykę wojskową mają.
Rozkazy?
Dobra, jest. Jest super. Jest po prostu super. Dobra, będziemy tą Polskę ratować.
Poslouchejte!
Nie wiadomo po co, ale... Dobra, ale to w kolejnym odcinku. Więc yy, dziękuję za obejrzenie i na razie cześć!